Dobra, to pogadamy sobie dzisiaj sekundkę o sporcie, bo przyjechał leśny, który stwierdził, że chciałby podjąć próbę e, sprzedaży wersji drugiej. W wersji drugiej zmiany są nieznaczące, nieznaczące, ale znaczące, dlatego wchodzi jako V dwa. Przede wszystkim z zewnątrz zmianą są dwie. Mamy zmienioną dźwignię zrzutu zamka. Dźwignia jest wydłużona, jest troszeczkę wypłaszczona, co powoduje, że przy złożeniu się ta dźwignia jest nad naszym palcem, tym samym nie dotykamy dźwigni, to eliminuje problem braku zrzutu, braku zatrzymywania się zamka w tylnym położeniu. Ponieważ w większości przypadków ten zamek, tak jak sprawdzaliśmy potem przy rozmowach z klientem końcowym sklepu, ten zamek nie zatrzymywał się dlatego, że klient po prostu naciskał przycisk zrzutu zamka. Został przeprojektowany, został wydłużony, cała konstrukcja w środku pozostała bez zmian, także element, który współpracuje z magazynkiem, jest w tym samym miejscu, a poprzez wydłużenie go, e, poprzez wydłużenie tej dźwigni, po pierwsze on jest dostosowany do używania z jeszcze mniejszą dłonią niż był dotychczas, a po drugie siła potrzebna do zrzutu nie jest wcale tak duża, ponieważ mamy dużo większą, dużo dłuższą dźwignię, którą jesteśmy w stanie nacisnąć. Został też inaczej wyprofilowany ten zrzut, tym samym powodując, że zrzut zamka jako tako nie wbija się w palca, ale bardzo, powiedzmy, wyraźnie tego palca nam dotyka. Z zewnątrz została też zmieniona obróbka, zostały zakupione nowe narzędzia, zostały wymienione te narzędzia do obróbki. Tym samym nie mamy śladów po, po przejściu narzędzia w trakcie obrabiania pistoletu. Mamy troszeczkę poprawioną, e, troszeczkę poprawione malowanie, zmieniony sposób całkowicie malowania, ponieważ pistolety malowane są proszkowo. Został zmieniony sposób wypiekania farby, co przekłada się finalnie na to, że ta farba, e, po prostu lepiej wygląda. To też były Wasze zgłoszenia, na które, do których staraliśmy się podejść w miarę, w miarę poważnie. No, do niektórych nie podchodziliśmy poważnie, bo nie były poważne. Mamy wymienione oczywiście sprężynę powrotną na sprężynę, która jest odelżona o trzydzieści procent względem poprzedniej sprężyny, czyli mamy tak naprawdę założony cały serwis pack. Jest zmieniony pazur wyciągu w pistolecie, to był następny główny element, który powodował zacięcia w pistolecie. Wymienioną, tak jak wspomniałem, sprężynę lżejszą o trzydzieści procent, co przekłada się na to, że praca pistoletu jest dużo lżejsza. Tym samym siła powrotu zamka w trakcie jego przeładowania jest dużo większa, bo pistolet po prostu szybciej pracuje, ale nie wpływa to jakoś znacząco ani na podrzut, ani na odrzut pistoletu. Następna rzecz, została zmieniona, e, technika produkcji lufy. Nie będziemy mieli już takich sytuacji, że coś z tą lufą jest nie tak, że tutaj ma-, mieliśmy zgłoszenia, że lufa jest nieosiowa, że jest problem ze stożkiem przejściowym tej lufy. E, takich problemów już nie ma. Tak samo został zmieniony sposób obróbki rampy wejściowej, tutaj tej rampy, rampy nabojowej. E, nie ma żadnych zadziorów, nie ma, e, nie ma nierówności, które, które zdarzały się w wersji pierwszej.
Też były to waszym zgłoszeniem. Następna rzecz. E, informowaliście nas o tym, że pistolet ma ponadnormatywne luzy. E, te luzy nie wpływały akurat na nic w tym pistolecie, e, jedynie mając pięć elementów składowych, które, które wpływały na zacinanie się. E, no to, to faktycznie ten element luzu był, był jednym z nim, natomiast na chwilę obecną luzów na, na tym szkielecie nie ma. One zostały wyeliminowane poprzez zastosowanie wchwytu sprężyny naciskającej na monoblok. I tak samo tutaj została zmieniona, został zmieniony całkowicie sposób obróbki tylnego elementu chwytu, który przekłada się na to, że ten pistolet nie posiada luzów poza luzami produkcyjnymi. Natomiast w wersji pierwszej on te luzy posiada, natomiast luzy nie są przyczyną występowania zacięć, a przyczyną występowania zacięć jest cały zbieg okoliczności poprzez użytkowanie tego przez, przez strzelców, tak jak wspominaliśmy wcześniej. Pistolet w całości, nie zmieniło się w nim kompletnie więcej nic. W dalszym ciągu jest w standardzie J N J, chyba, z tego co pamiętam,
Co to oznacza?
że pasują na niego wszelkiego rodzaju vorteksy.
Okej.
R M R, R M R, nie wiem, w optyce nigdy nie byłem mocny i raczej nigdy nie będę. W każdym razie, jeżeli chodzi o mechanikę pracy pistoletu, mechanika została unormowana pod kątem defensa ze względu na zastosowanie takich samych sprężyn spustu, takich samych sprężyn całego mechanizmu w środku. Te spusty są praktycznie identyczne. Jak było widać w internecie, są różnego rodzaju sposoby na to, żeby te spusty sobie przerabiać, dorabiać do siebie, przypolerować, coś tam z nim zrobić i wtedy ten spust podobno pracuje lepiej. Natomiast w tym momencie to, co mamy przed sobą, to są pistolety, które posiadają dwie lufy. Jest to lufa jedna wyposażona w gwint zewnętrzny umożliwiający założenie urządzenia wylotowego czy jakichś tam innych rzeczy, które byście sobie chcieli pozakładać.
A jaki to jest gwint?
Napiszecie w komentarzu, bo nie pamiętam.
Okej.
Glokowski w każdym razie.
Glokowski, ten najpopularniejszy.
Ten najpopularniejszy. Także tych urządzeń wylotowych jest mnóstwo. No i oczywiście sztokowo no to jest założona lufa zwykła, bez urządzenia wylotowego. Taki zestaw jest na jedną promesę, ponieważ to jest lufa zapasowa zgodna numerycznie, więc to jest powiedzmy nasz ukłon w stronę grup mundurowych, które dostają jedną promesę, a chcieliby od tego pistoletu coś więcej, nie wiążąc się tylko i wyłącznie z, ze standardem jednym bądź drugim, czy z jednym urządzeniem bądź drugim urządzeniem.
Na jedną promesę. Dobra.
Także zmian w tym pistolecie konstrukcyjnych jest kilka. Było pięć, pięć elementów, które bezpośrednio wpływały na to, że pistolet się zacinał. Był to przede wszystkim pazur wyciągu i sprężyna powrotna, które, które wymienialiśmy w serwis pakach. Ta akcja dochodzi do końca, ponieważ już praktycznie wszystkie numery zostały, zostały obsłużone. Zostało tych numerów paręnaście, ale nowych zgłoszeń napływa coraz mniej. Ponadto zrobiliśmy niewielkie zmiany estetyczne w pistolecie. Zostały wprowadzone niewielkie zmiany konstrukcyjne, które, które też wpływają na eliminację zacięć, tak jak wspomniałem przed chwilą, docelowo eliminując zacięcia, co tutaj nasz, właściwie nie nasz, bo bardowski człowiek za chwilkę Wam pokaże.
Człowieku z Barda. Strzelamy.
Niniejszym, panowie.
I to by było na tyle. wunderwaffe kropka p l. Lecimy z tym koksem.